Cześć, tu Bartas, a wy oglądacie kanał Rajzefiber. Dzisiaj zapraszam Was na busikowy, rodzinny wyjazd w góry. Kierujemy się od Wrocławia przez Złoty Stok, w stronie śląskiej Lądek Zdrój w kierunku miejscowości Kamienica. To będzie nasz pierwszy punkt wypadowy, a co będzie dalej, to musicie obejrzeć ten film do samego końca. Nie zapomnijcie także o subskrybowaniu, o lajkowaniu, o komentarzach. Bardzo chętnie na wszystkie odpowiem. A tymczasem zapraszam na film.
Przyzwyczaić Jagoda, bo tata wszystko filmuje.
Tak. Jesteśmy w fajnym miejscu. Jesteśmy już przygotowani do jedzonka. A potem? A potem tutaj kierowniczka wyprawy przygotowała wspaniałe, wspaniałe przygody.
Masakra, nie? Po prostu zawsze musisz być gotowa na nagrywanie i na gadanie.
Kurwa, strasznie.
Aaaa.
Jestem straszny. Już zjechało się o wiele więcej samochodów. My też zwinęliśmy nasze obozowisko.
W prawo na czerwono-zielony pod górkę.
Okej.
Tam szukamy najpierw ruin schroniska.
Dobrze słyszałam, że pod górkę?
Tak. Straszne. Teraz idziemy pod górkę.
A nie będzie cały czas z górki?
Nie wiadomo,
No, już bardzo chciała. Rower został.
No, tak, bardzo dobrze widoczne. Zapraszam. Może by się nie poczuli, no to jest właśnie tutaj, no.
Jesteśmy na tysiącu. Jeszcze czeka nas ile? czterysta, czterysta dwadzieścia pięć metrów. No, jest stromy odcinek. Jagoda odpoczywa na słupku niżej. A tam widać już kolejny. A jak widać, trasa nieźle wymyta przez wodę. Korzenie tutaj wystają dosyć mocno. Czasami trzeba pokonywać większy stopień. Dziewczyny tam sobie gadają. Niech sobie gadają. Się dostałem opiernicz za nagrywanie. No dobra. Z tym siądziemy po stronie czeskiej. Zabiorę was do kolejnego słupka. A tutaj kolega zbiera oznaczenia po trasie biegowej. No, podziwiam was wszystkich, którzy biegacie po górach. Wielki szacun. A naprawdę to jest super sprawa być tutaj. A biec jeszcze, o Jezu, to w ogóle. No. Usiądę. Ja mogę zrobić zawody w tym, żeby siedzieć na każdym słupku granicznym. <laughs> A reszta ekipy już, już idzie. Właśnie mój szwagier się śmieje przez telefon. Kubuś, pozdrawiamy cię. Jakbyś ty nigdy nie dyszał pod górę.
No, tutaj nie ma karty.
No i nastąpiła mała zmiana planów.
Ciu, ciu.
Tak.
Dziewczyny zdecydowały.
Niestety żeńska część postanowiła odbić przed szczytem w prawo i udajemy się do jakiejś chatki.
Girls power. Nie do restauracji, jak mamy chińskie zupki to jest.
No co zrobić?
To zobaczymy, co powiesz na dole.
Ale za to to jest pięknie.
Weź sobie zawiąż kotku buta.
Idziemy
I kupa.
wzdłuż rezerwatu.
Zawiąż buta. Aha, dobra, to nie słyszę i nie widzę. A. A to są ruiny czego?
Owczarni.
O kurczę.
Przygoda, przygoda. Każdej chwili szkoda. Nieźle tutaj stromo. Uff. Nie przedzieramy się przez knieje. Ech. Trzeba bardzo uważać, bo tutaj właśnie miałem taki ślizg, no, że mogło się to różnie skończyć. Ale idziemy. To już jest taki cross country, a nie trekking.
Dobrze, że ubrałem długi rękaw.
Tak, tego ci zazdroszczę. Z moimi alergiami na iglaki.
Chociaż powiem tobie, że mój oskrzelowy problem się skończył.
Tak?
Tutaj, no.
No tak.
W złym miejscu mieszkamy.
Ale naprawdę?
No. Normalnie oddycham.
Wiesz, dobrze się robi.
Dochodzimy do chatki myśliwego. Kolejny przystanek naszej podróży. Mieliśmy iść na Śnieżnik i potem tutaj, ale idziemy od razu tutaj. Nie ma nikogo. Pięknie.
Za dużo ludzi było.
Tam jest dużo wiary. A jednak ktoś jest. Doszliśmy do chatki myśliwego, tak Jagoda? To jest chatka myśliwego, tak widzieliście z daleka. Tu jest jej, jest do niej wejście. No to wchodzimy. Zapraszam w te skromne progi. Ale zapach.
Ale czad!
Tak, ja przepraszam.
My też.
Oliwa, słuchaj, ketchup, wszystko mam.
O ja. Ale klimat. Nawet się można przespać.
No.
W razie burzy.
No.
Ale zapach paleniska i starego drewna.
No.
Idziemy dalej. Opuściliśmy domek myśliwego. Oczywiście pineska zostawiona. Polecam to miejsce, naprawdę. Warto tu przyjść.
Na samego zapachu.
Poszukajcie w książce gości naszych wpisów, bo są.
No i opuszczamy ścieżkę, która ciągnęła się wzdłuż linii granicznej rezerwatu Śnieżnik Kłodzki. Wchodzimy na szlak niebieski i teraz już schodzimy w kierunku naszego wana. Tam będziemy chwilkę odpoczniemy i będziemy jechać na nową miejscóweczkę. Jeszcze zobaczymy tutaj, co ta droga przyniesie. Na pewno coś tutaj jeszcze z, z tej drogi będzie. Tutaj stamtąd schodziliśmy. Idziemy teraz niebieskim szlakiem w tamtę stronę. A tutaj piękne naparstnice. Kolejny odcinek już jest jak autostrada.
Wiesz, jak to wygląda następny kolega powie komfortable.
I tutaj mamy ciekawe bardzo jurty. I tak wygląda nasze obozowisko na przełęczy Puchaczówka.
Tu panie jakieś fot- sesje fotograficzne robią.
Tutaj w głowie.
Namiot. Taki będziemy widok mieli rano po przebudzeniu się. Jagoda w pierwszym rzędzie będziesz miała widok. I oczywiście nie udało się nagrać momentu, w którym w końcu dotarliśmy do samochodów, bo jak włączyłem kamerkę, to się okazało, że jest już rozładowana. Ale co zrobić? Robiliśmy małe zakupy. Jedliśmy teraz właśnie kolację i czekamy na gwieździste niebo. Chcemy zobaczyć piękne gwiazdy z tego miejsca. Jeszcze dwa, dwie załogi. Fiu, fiu.
Co?
A proszę bardzo, tutaj jaka, jakiś setup u Sylwii. A niedzielę poświęcamy na chill. Część chillowa już była śniadankowo-kawkowa. Teraz idziemy na hałdę minerałów. Dziewczyny będą szukać kamieni szlachetnych.
Mają wejść. Aha, są czasem jakieś zajęcia edukacyjne, nie?
Zajęcia, ale teraz nie ma zajęć.
Jasne.
Jaka wiata edukacyjna.
Sylwia, złoty pociąg znalazłeś.
No, zaraz wykopiemy go.
Ładne.
Ale super, <laughs> ja cię kręcę.
No. No są ten. Trzeba je umyć dokładnie, ale tak to
No i przepiękne zakręty motocyklowe. Tylko trzeba właśnie uważać, żeby nie wjechać w ludzi. Dziewczyny tam jeszcze się bawią w archeolożki. Ja już wracam do samochodu. Trochę mi jednak ten wczorajszy spacer dał do wiwatu. A szczególnie no, ucierpiały na tym jak zwykle moje plecy. Ale jestem szczęśliwy, bo z tego bólu się podniosę, a to co moje, to zostanie. I tak na jeszcze w tym momencie chciałem zaprosić, żebyście przyjeżdżali tutaj w rejony Lądka, Stronia. To jest miejsce, które potrzebuje naszego wsparcia jako turystów po tej powodzi, która miała miejsce w zeszłym roku. I trzeba tutaj właśnie przyjeżdżać, żeby mogło się to miejsce na nowo turystycznie też odbudować. Oh. Tak więc zapraszam w imieniu wszystkich ludzi, którzy tutaj mieszkają, pracują i mają swoje, czerpią zyski z biznesu turystycznego. A w drodze tam właśnie do tej hałdy, gdzie warto zabrać dzieciaki z młotkami i wiadereczkami, warto też zatrzymać się trochę szybciej na parkingu, bo tam bo na dole po prostu nie ma miejsca do parkowania.
A na koniec jeszcze tradycyjnie parę ujęć z aparatu. A ja chciałem podziękować za to, że dotarliście do końca tego filmu. Chciałbym także zaprosić na kolejne, a także zaprosić do tego, by lajkować, subskrybować i komentować. Będzie mi naprawdę bardzo miło. Dziękuję jeszcze raz, trzymajcie się, cześć!